Święta Bożego Narodzenia. W tradycji chrześcijańskiej święto upamiętniające narodziny Jezusa Chrystusa. Jest to stała uroczystość liturgiczna przypadająca na 25 grudnia. Boże Narodzenie poprzedzone jest okresem trzytygodniowego oczekiwania zwanego Adwentem. W Kościele rzymskokatolickim jest to święto nakazane.
Pierwsza wojna światowa wybuchła na niespotykaną dotąd skalę. Wprowadzenie nowych technik wojskowych, strategii i taktyk wyniosło wojnę na zupełnie nowy, niezwykle brutalny poziom. Europa i nie tylko po latach spokoju znalazła się w centrum zaciętych działań wojennych.
Po wybuchu wojny latem 1914 roku jednym z najkrwawszych rejonów działań wojennych był rejon zachodniej Flandrii, gdzie miała miejsce pierwsza duża bitwa, zwana również pierwszą bitwą pod Ypres. Pomiędzy 19 października a 22 listopada obie strony spotkały się w krwawym starciu, ponosząc ogromne straty. Przykładowo w okresie od 30 października do 24 listopada w rejonie frontu od Lille do Gheluvelt Niemcy stracili 46 765 żołnierzy. 46 tysięcy. To suche liczby, bardziej obrazowo, tyle mniej więcej ludzi mieszka aktualnie w Kołobrzegu, Krośnie czy też Nysie. A mówimy tu tylko o niecałym miesiącu, małym rejonie i jednej armii. Co znamienne, mimo tak dużych strat, żadna ze stron nie była w stanie odnieść zdecydowanego zwycięstwa.
Zapewne zadacie sobie pytanie, co to ma do rzeczy w temacie świątecznym. Otóż kilka miesięcy później, między innymi w Ypres, które było świadkiem tego przelewu krwi, doszło do niecodziennych wydarzeń. Armie obu stron ze względu na trudne warunki atmosferyczne zaległy w okopach. Dzień mijał za dniem, aż w końcu nadszedł czas świąt Bożego Narodzenia. Żołnierze zrozumieli, że te święta będą inne od tych, jakie znali do tej pory. W okopach, śniegu, pośród walki i cierpienia. W niektórych z nich zaczęło coś pękać.
I tutaj tak naprawdę ciężko powiedzieć, jak to się wszystko zaczęło. Najbardziej rozpowszechniona wersja jest taka, że 24 grudnia 1914 roku podczas przerwy w prowadzeniu ognia na niektórych odcinkach frontu niemieccy żołnierze zaczęli dekorować swoje okopy świątecznymi dekoracjami i choinkami. Podobno to właśnie Niemcy zaczęli śpiewać kolendy. Po kilku wersach kolendy Stille Nacht, znanej w Polsce jako Cicha Noc, do wspólnego śpiewu dołączyli Brytyjczycy zajmujący drugą stronę frontu. W tej odrealnionej atmosferze zaczęło dochodzić do niecodziennych sytuacji, które wydawałoby się były nie do pomyślenia na froncie pomiędzy ludźmi, którzy kilka chwil wcześniej byli zdecydowani nawzajem pozbawić się życia. Szeregowiec Scrutton z regimentu Essex pisał do bliskich z Wood Green.
Nasze okopy są jakieś 30-40 metrów od niemieckich. To wywołało pewnego dnia pewną ciekawą sytuację. Moi koledzy mieli zwyczaj pokrzykiwania w stronę wrogów, którzy zazwyczaj nam odpowiadali. Wywiązała się ciekawa wymiana zdań i oto, co się stało. Zaczęliśmy krzyczeć: Dzień dobry, Frycu! Nikt nie odpowiadał. No to jeszcze raz. Dzień dobry, Frycu! Nadal nic. Dzień dobry, Frycu! Nagle z niemieckich okopów ktoś odpowiada. Dzień dobry. No to my. Jak się macie? Odpowiedział. W porządku. Chodź do nas, Frycu. Nie. Jak wyjdę, to mnie zastrzelicie. Nie, wyłaź, bez obaw. Chodź, dostaniesz parę fajek, Frycu. Nie. Wyjdźcie na środek i spotkamy się w połowie drogi. W porządku. Jeden z naszych napchał sobie kieszenie fajkami i wyszedł na środek. On też. Spotkali się w połowie drogi i podali sobie ręce. Fryc wziął fajki i dał w zamian czekoladę. Scenie. Przyglądali się Niemcy i nasi. Zaczęliśmy rzucać czapki w powietrze. W końcu 18 naszych wyszło z okopów. Ich mniej więcej tyle samo i spotkaliśmy się na środku ziemi niczyjej.
Co ciekawe, bratanie się z wrogiem nie było jednak tylko i wyłącznie domeną szeregowców. Kapitan Clifton Stockwell z drugiego batalionu walijskich fizylierów stacjonował na linii frontu naprzeciw oddziałów pochodzących z Saksonii, zajmujących pozycję w Starym Browarze. W ramach świątecznego rozejmu spotkał się on z niemieckim oficerem. Według jego wspomnień zapoznanie wyglądało mniej więcej tak. Przedstawił się jako hrabia czy coś w tym stylu i sprawiał wrażenie miłego gościa. W trakcie spotkania Niemcy ofiarowali kapitanowi beczkę piwa, w zamian otrzymując pudding śliwkowy. Podporucznik Alfred Dugan Chatter z Gordon Highlanders pisał w liście do matki.
Myślę, że dzisiaj zobaczyłem jedną z najbardziej niezwykłych sytuacji w moim życiu. Kiedy o godzinie 10 rano wyglądałem z okopu, w pewnym momencie zobaczyłem machającego w naszą stronę Niemca. Chwilę później dwóch z nich wyszło ze swoich okopów i zaczęło iść w naszą stronę. Choć na początku chcieliśmy ich zastrzelić, to szybko zorientowaliśmy się, że nie mają karabinów. Jeden z naszych więc poszedł się z nimi spotkać. Nie minęły 2 minuty, a ziemia pomiędzy liniami okopów była pełna żołnierzy obu stron, ściskających sobie ręce i życzących sobie wzajemnie wesołych świąt. Trwało to może pół godziny, po czym żołnierzom rozkazano wrócić. Jednak do końca dnia nikt do nikogo nie strzelał.
Sytuacja pod Ypres nie była wyjątkiem. Do podobnych wydarzeń dochodziło w różnych miejscach frontu. Oprócz przekazywania sobie drobnych podarków, rozmów, żartów, żołnierze zaczęli sobie pomagać. W przekazach podaje się przykłady, jak to angielski fryzjer ostrzygł niemieckiego żołnierza. Dochodziło także do takich sytuacji, że żołnierze wspólnie zbierali ciała swoich poległych kolegów z pola bitwy. Warto dodać, że w niektórych pogrzebach uczestniczyli przedstawiciele obu stron konfliktu. Rozegrano także mecz piłki nożnej wygrany przez Niemców 3-2. Wojna wprost zniknęła na te kilkadziesiąt godzin.
Józef Wenzel z 16. Bawarskiego Rezerwowego Pułku Piechoty wspominał w liście do rodziny.
Jeden podszedł do mnie, od razu ścisnął moją dłoń i przekazał mi kilka papierosów. Drugi dał mi pamiętnik, trzeci podpisał się na pocztówce. Czwarty zanotował swój adres w moim notesie. Jeden Anglik zagrał na harmonice ustnej niemieckiego żołnierza, inni tańczyli, jeszcze inni dumnie paradowali w niemieckich hełmach. Nie zapomnę tego widoku przez resztę mojego życia.
Co warto wspomnieć, takie wydarzenia nie były jednak zarezerwowane tylko i wyłącznie dla frontu zachodniego. Dziełem naszych zaborców w armiach stojących po obu stronach frontu wschodniego służyli Polacy. Felicjan Sławoj Składkowski, służący w pierwszej brygadzie Legionów Polskich, wspomina, że w okresie świąt z okopów wrogich sobie armii rozbrzmiewała wspólnie kolenda Bóg się rodzi. Podejrzewam, że żaden z nas nie jest w stanie poczuć tego, co czuli wtedy polscy żołnierze.
Myli się jednak ten, który myśli, że te spontaniczne przypadki bratania się żołnierzy na froncie miały jakikolwiek wpływ na globalną politykę czy działania na poziomie strategicznym. Należy podkreślić, że w wielu miejscach frontu do rozejmu nie doszło, a spontaniczne próby jego nawiązania kończyły się dla pomysłodawców tragicznie.
Przypadki fraternizacji były przez dowódców wyższego szczebla traktowane jako zagrożenie i próbowali doprowadzić do jak najszybszego wznowienia walki. Żołnierze nie palili się do tego, ale święta minęły, a obie strony wróciły do walk między sobą. Wojna się zaogniała i zimą 1915 roku nie dochodziło już do tego typu wydarzeń na taką skalę. Kolejne wielkie bitwy miały dopiero nadejść, a krew żołnierzy ściskających sobie nawzajem dłonie splamiła pola bitew I wojny światowej. Samo Ypres 3 lata później stanie się symbolem użycia przez Niemców gazu musztardowego, którego działanie kosztuje życie 500 000 żołnierzy alianckich i ćwierć miliona Niemców.
Święta mają jednak to do siebie, że przychodzą co roku, niezależnie od tego, co się dzieje na mapie świata. We wszystkich czytanych przez nas wspomnieniach wojennych XX wieku Boże Narodzenie zajmowało szczególne miejsce w sercach walczących żołnierzy, niezależnie od konfliktu, w którym brali udział, czy to była pierwsza wojna światowa, czy druga, czy wojna w Wietnamie, czy też Zatoce Perskiej. Ze wszystkich wspomnień przebija tęsknota za oddalonym o setki, jeśli nie tysiące kilometrów domem. I zwątpienie, czy pełna okrucieństw wojna jest dobrym wyborem. 11 listopada 2008 roku w miejscowości Frelinghien postawiono pomnik mający upamiętnić te wydarzenia. Tego samego dnia w tym samym miejscu, gdzie w 1914 roku przedstawiciele walczących ze sobą armii rozegrali mecz piłki nożnej, rozegrano kolejny. Tym razem w czasie pokoju naprzeciw siebie stanęli żołnierze Królewskiego Walijskiego Regimentu Fizylierów i niemieckiego batalionu nr 371. Niemcy wygrali 2-1.